Call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way. You want, call me when you
Palec, jeżeli kiedykolwiek śmiałeś się z kogoś, gdy się przewrócił. Podnieś palec, edycja ludzi niemiłych. Jeżeli podniesiesz przynajmniej 5 palców, to znaczy, że jesteś niemiły. Podnieś palec, jeżeli kiedyś śmiałeś się z kogoś, kto śmiesznie wyglądał na ulicy. Podnieś palec, jeżeli nagle rozłączyłeś się z kimś podczas rozmowy telefonicznej, bo nie chciało ci się rozmawiać. Podnieś palec, jeżeli jeszcze nie polubiłeś tego filmu. Będziesz bardzo niemiły, jeżeli tego nie zrobisz. Podnieś palec, jeżeli lubisz denerwować swoich znajomych. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek popatrzyłeś się na kogoś krzywo. Podnieś palec, jeżeli lubisz prowadzić kłótnie, nawet wtedy, gdy wiesz, że nie masz racji. Podnieś palec, jeżeli celowo zjadłeś czyjeś jedzenie. Podnieś palec, jeżeli dużo przeklinasz. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek skopiowałeś zadanie domowe od kolegi. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek nie podziękowałeś komuś za coś, co za ciebie zrobił. A teraz skomentuj, ile palców podniosłeś. Wesołych świąt. Podnieś palec, jeżeli kiedykolwiek śmiałeś się z kogoś, gdy się przewrócił. Podnieś palec, edycja ludzi niemiłych. Jeżeli podniesiesz przynajmniej 5 palców, to znaczy, że jesteś niemiły. Podnieś palec, jeżeli kiedyś śmiałeś się z kogoś, kto śmiesznie.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист. На цветных красках купалась кисть.
To najłatwiejsza praca na świecie, dzięki której możesz zostać milionerem. Jedynie musisz oczyścić plażę za pomocą tego narzędzia, a wśród tych śmieci ludzie często znajdują pieniądze, a czasem nawet drogą biżuterię. To najłatwiejsza praca na świecie, dzięki której możesz.
When I popped off, then your girl gave me just a little.
Мармеладный, я не пропа. Попробуй. Мармеладный, я не пропа. Попробуй.
Mamo, czy jest dziś wolne od szkoły?
Już.
Tak, oczywiście, że tak.
Co? Serio?
No tak, synie.
O, tak super, cieszę się bardzo. Ej, mamo, czemu każdy idzie do szkoły?
No właśnie, czemu ty nie idziesz?
Bo mówiłaś mi, że dziś jest wolne.
Kłamałam.
Aha. Mamo, co dzisiaj na obiad?
Nic, zamów sobie coś.
Okej, super.
Teraz nie mam.
Synie, czemu zamówiłeś jedzenie?
Bo powiedziałaś, że nie ma obiadu.
Mam zrobiony obiad, więc masakra.
Aha, czyli kłamałaś.
No i co z tego?
No nic, aha. Czy moja mama dobrze robi, że cały czas kłamie?
Nothing's new, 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 nothing's new.
Nothing's new.
Jo. Wyszłam na podwórko, nie jest tak za ciepło, 8 stopni.
To co?
No.
Więcej nic nie pisałem.
To jest Trent i choruje na autyzm, ale jest jednym z najlepszych artystów, jakich kiedykolwiek zobaczysz.
Nie. W tym tygodniu tylko stary film.
Potrafi narysować praktycznie wszystko, co mu powiesz. W mgnieniu oka Trent narysuje to, co miał napisane na karteczce. Zobaczcie tylko, jak dobrze mu to idzie bez zatrzymywania się i myślenia nad tym, co rysuje.
No.
Trent uwielbia rysować i robi specjalnie rysunki dla swoich fanów, nawet jeśli ma jakieś ciężkie rzeczy do narysowania.
Do roboty nie garażu.
Bo te płytki odpadły.
Zobaczcie tylko, wyszedł mu ten rysunek.
No.
Napiszcie swoją ocenę tego obrazka w komentarzach.
Trzeba do starej piasek rozkopować.
To jest Trent.
Gdzie?
Do babci Konrada.
Dziękuję.
Nie, gdzieś do krzywej piasek rozkopywać. Piasek do przyczepy jedzie rozkopywać tak do krzywej.
Dziękuję.
To co, szybka decyzja.
Nie,
Dziękuję.
do krzywego jedzie.
To jest Trent.
Sam rowerem.
Ja nie wiem, jak to jest. Pan ci zawsze powtarza, że ja jestem jej synem. Ale patrząc na ten poziom inteligencji, no to szczerze trochę wątpię.
To co?
Na pewno jestem adoptowany.
Słyszysz?
No.
あ
Nie
お
Nie chodzi do jego szkoły. On się
Kolejny wspaniały dzień w szkole.
Dobrze, że
Fjorten, radzę ci dziś uważać na lekcji, bo nauczycielka jest jakaś zła.
kurwa.
Na luzie, Mateusz, na pewno nie będzie tak źle.
Dobra, gówniarze, dziś macie lekcję ze mną.
Ej, dawaj, Mateusz, porobimy sobie z niej jaja.
Fjorten, ja się na to nie piszę, bo się źle skończy.
Dobra, to patrz na to. Pani nauczycielka śmierdzi.
No.
Fjorten, co ty wyprawiasz? Za to załatwię ci wyrzucenie ze szkoły.
I co ty wiesz?
Przepraszam, ja nie chciałem.
Teraz już za późno, nara.
Czy ta nauczycielka źle zrobiła? Zostawcie suba i wbijajcie na nowy odcinek na kanale.